Odblokowywanie tylnych zacisków hamulcowych Toyota Corolla E dwadzieścia jeden dwa tysiące dziewiętnasty rok. Tak, wciskam pomału, yy, wciskam pedał hamulca, włączam stop start, pali się P, tu się pali i jedziemy do góry. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, trzymam. Odblokowują się hamulce, miga. Zaraz będzie migać. O, miga ładnie. Cały czas trzymałem pedał hamulca i miga. Są odblokowane, można wymieniać klocki, tarcze. No. Teraz z powrotem, już nie trzymam pedału hamulca. O, i jadę. Odwrotność. Raz, dwa, trzy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery. Za czwartym razem trzymam, przytrzymuję. Miga. Hamulce się z-, zamykają. Słychać? Kontrolka mruga. Teraz mruga. Wciskam ręczny. Zaciska się ręczny, już nie mruga. Można, można już po wymienionych hamulcach jeździć sobie elegancko, ładnie. No. Ręczny. Teraz, teraz puszczam ręczny. Muszę wcisnąć pedał hamulca, spuścić ręczny i mogę jechać do przodu czy do tyłu, gdzie tam chcę.